Panie prezydencie, ja mam takie pytanie odnośnie komunikacji miejskiej. Naprawdę spróbujmy wzorem innych miast przyjąć pewną logikę. Przy tak wysokich cenach biletów komunikacji miejskiej, wzorem na przykład Warszawy, Poznania, Wrocławia, ale wielu innych miast, wprowadzić bilety 20-minutowe. No z jakiej racji, jak ktoś jedzie jeden przystanek, ma płacić za bilet normalny 3,20, a ktoś jedzie autobusem linią 69 i płaci tą samą cenę. To tu nie ma logiki. Tu nie, no właśnie.
Nie ma. Nie ma. To zgadzam się z panem. Rozmawialiśmy z dyrektorem Antosikiem, myślę, na ten temat 2-3 tygodnie temu i zastanawiamy się nad tym, jak do problemu podejść. Czy czasowo, ale chcemy to przeanalizować, bo potem się okaże, że ktoś będzie stał w korku 20 minut i dostanie mandat, bo nawet jeżeli mielibyśmy się odnosić do teoretycznych czasów przejazdu, to wymaga i uzbrojenia naszych autobusów w pewne urządzenia, także to wymaga też przygotowania, bądź rzuciłem hasło, a może przeliczać na przykład na ilość przystanków, które można za dany bilet przejechać. Ale tutaj zarząd dróg się do drugiej rundy spotkania ze mną przygotowuje i na pewno nad tym się zastanawiamy, bo logiczne to nie jest, to się z panem zgadzam.
Ja mam takie drugie pytanie. Kwestia, naprawdę państwo mało zachęcają kierowców, aby mieszkańców, aby korzystali z usług komunikacji miejskiej. Komunikacja miejska to w naszych czasach to nie jest już usługa komunalna, tylko to jest konkretny produkt. I ja mam pytanie. Znów naprawdę, no, korzystajmy z innych miast. Inne miasta potrafią wprowadzać buspasy i dzięki temu ten autobus naprawdę gwarantuje często szybszy dojazd na miejsce niż samochód. I to jest, wie pan, no to jest kwestia tłumaczeniem się braku pieniędzy jest też najwygodniejszą, co robi, znaczy nie chcę pana atakować,
Pozwolę sobie panu przerwać. Gdyby pan interesował się bardzo sprawami miasta, by pan wiedział, że w tym roku dwa pierwsze buspasy powstaną, a powstałby trzeci.
ale za mało.
Tylko ze względu na to, że jest planowana także inwestycja przy ulicy Kujawskiej, nielogiczne by było tam w tej chwili budować buspas, a za rok czy półtora go niszczyć. Buspasy, te, które chcemy zbudować, to są buspasy, które będą wartością dodaną, a nie tak jak w przypadku Paderewskiego, Staszica i 3 Maja, gdzie jednym lepiej, drugim gorzej. Więc buspas, który jest planowany, to jest jeden wzdłuż ulicy Szubińskiej, drugi wzdłuż ulicy dojazd od południa do Toruńskiej, Niziny. Te dwa pasy przewidujemy i mam nadzieję, że drogowcy zdążą to... A nie, przepraszam. Jeden jest od Curie Skłodowskiej do Fordońskiej, z tego co pamiętam, a drugi od Powstańców. Jeden od Powstańców do Fordońskiej, a drugi, który w tym roku... Nie słyszę. Magnuszewska w dół, tak jest. Te dwa pasy będą w tym roku. Ja uważam, że kolejne się przymierzamy, aczkolwiek myśleliśmy o Szubińskiej, z pewnych powodów na razie to jest niemożliwe. Tam, gdzie to jest możliwe, to tego się chwytamy i te dwa pierwsze na dobry początek będą zrealizowane i nie będę się tłumaczył brakiem pieniędzy.
Dziękujemy. To umawiamy się, że ostatnie pytanie i jeszcze raz przypominam Państwu, jeśli ktoś chce zadać, proszę napisać to pytanie, adres swój domowy, mailowy, będzie odpowiedź na pewno. Proszę.
Pewnego dnia podróżowałem rowerem nadbrzeżem Brdy i niestety na wysokości ronda Fordońskiego niemile się rozczarowałem. Otóż nie mogłem jechać dalej, bo nie było takiej możliwości. Moje pytanie jest takie, czy już Państwo rozważaliście kwestię rewitalizacji nadbrzeża na lewej, na prawej stronie, po to, żeby można się było tym nabrzeżem aż do ulicy Spornej poruszać? Dziękuję.
Uważam, nadrabiamy zaległości wielu, wielu lat i błędy, bo uważam, że Brda dzisiaj jest tak atrakcyjna. Myślę, że kiedyś ze względu na to, że była po prostu brudna, miasto oddalało się od tej rzeki, która dzisiaj jest rzeką atrakcyjną ze względu i na czystość, i na barwny przebieg przez centrum miasta. Chcemy, żeby Bydgoszcz i bydgoszczanie mogli nad Brdą spędzać jak najwięcej czasu i projekty, które są realizowane, są na to nakierowane. Trwa projekt także współfinansowany z Unii Europejskiej dotyczący rewitalizacji. Nie wydaje mi się, nie chcę tutaj, że tak powiem, wprowadzić Państwa w błąd. Według mnie on się kończy na razie przy ulicy Fordońskiej.
Kończy w sensie projektu i wykonania, bo z pracami jesteśmy jeszcze nie aż tak daleko, ale ten projekt jest realizowany po to, aby nabrzeża były ładnie, ładnie oświetlone, żeby można było zacumować, żeby ktoś chciał do nas dopłynąć, żeby można było pospacerować, pojeździć na rowerze. Także tego typu działania są i będą konsekwentnie realizowane, to na pewno.
My tylko króciutko, bo chcieliśmy złożyć bardzo gorącą prośbę do pana prezydenta. Dzieci się namęczyły, żeby zebrać aż 80 podpisów. Latały po placu zabaw, latały po klatkach. Prosiły o te podpisy. Chodzi nam o dofinansowanie małego placu zabaw. Ogólnie na osiedlu tatrzańskim nie ma za dużo tych fajnych placów zabaw. Są dosyć skromne, mało zalesione, że tak powiem, nie ma tego cienia. Napisaliśmy taką krótką prośbę, narysowaliśmy rysunek, jak pan otwiera ten <laughs> plac zabaw.
Zapraszam.
Idźcie.
Pan prezydent też się ma podpisać pod tym wnioskiem o dofinansowanie.
Dziękuję.
Nie mam tu informacji, chyba że któryś z moich szanownych współpracowników mi podpowie. Realizujemy taki program rządowy, który się nazywa Radosna Szkoła i w ramach tego programu co roku, nie wiem, w zeszłym roku kilka placów zabaw, w tym roku też. Nie wiem, czy tu jest planowany gdzieś w okolicy, ale się przyjrzę temu i wiem, że aplikację złożyliśmy i na pewno środki dostaniemy. Będę miał to mocno na sumieniu i rozliczę się z tego.